Cześć, tu Magda. Pokażę Wam dzisiaj nowy tom z serii Emi i Tajny Klub Superdziewczyn. Mamy ósmą część. Jeżeli znacie tą serię, to na pewno już na nią czekacie i się szykujecie, a jeśli nie, to myślę, że z przyjemnością się z nią zapoznacie, bo jest to książka dla tych, co zaczynają czytać i tych, co czytają dobrze, bo jest to bardzo sensacyjne, są tomy powieści, bo Emi i jej znajomi naprawdę mają pomysły z kosmosu i bardzo szalone rzeczy. Opowiem Wam więcej o tej książce, albo nie, może zacznę od tego o serii, bo może dopiero Was będę mogła zachęcić do tego, co tutaj się dzieje. Tu mam pierwszy tom serii i tu powstaje właśnie Tajny Klub Superdziewczyn, który nigdy więcej nudy głosi na każdym kroku. To hasło jest dla niego najważniejsze. Przeczytam Wam jeszcze krótki wierszyk, żeby było wiadomo, dla kogo ten klub jest. Nic u nas nie wskóra płaczka, chwali pięta samolub zakalec, tchórz jędza i zarozumialec. Tajny klub to jest super paczka. Świetne pomysły i tu, moi drodzy, całe grono przyjaciół Emi, zresztą tu Wam pokażę, bo w każdej książce mamy grafiki, żeby było wiadomo, o kim mówimy. Mamy i Emi, i mamy Florę, która należy do klubu, i Franek, i Aniela, i Faustyna, no i inne postacie, które pojawiają się w książce, tutaj się znajdują. A jeszcze kilka słów, słuchajcie, o nowym tomie. Więc w tym nowym tomie będzie dużo o środowisku i o tym, co można zrobić z przetworzonych śmieci, tak żeby ich po prostu nie wyrzucać, żeby niczego nie marnować, tylko robić z nich najróżniejsze cuda. No i jeszcze bardzo ważna rzecz, że pani Laura przekonuje swoją rodzinę, że czas zerwać z życiem w mieście i wyobraźcie sobie, że Flora musi wyjechać i trzeba się zastanowić, czy to nie rozbije całego klubu. No to jest taki smutny fakt, ale przyjaciele organizują wielką akcję sprzątania plaży, czyli będzie bardzo dużo ekologii w tym miejscu, ale znajdują też tajemniczą butelkę z listem w środku. No i pytanie jest, kto go wysłał i co tam w tym liście jest. No mam nadzieję, że Was zainteresowałam i zaciekawiłam tym najnowszym tomem całej serii. Ale chciałam Wam jeszcze pokazać jedną rzecz, bo ta seria, która się cieszy ogromną popularnością, ma też grę planszową. Poszukiwacze przygód. Jest to książka i gra w środku, też wydaną przez wydawnictwo Wilga. Mamy oczywiście w środku instrukcję, mamy też planszę i tu nasi poszukiwacze przygód będą mogli razem z Wami tych przygód poszukiwać. W środku jest oczywiście książka i to jest, moi drodzy, siódmy tom serii, czyli tutaj Emi i Tajny Klub Super Dziewczyn Poszukiwacze Przygód jest w komplecie, a tu te przygody możecie rozegrać. Graczy będzie aż czwórka, ustawiają się tutaj na starcie. Fabuła jest dosyć prosta, ale myślę, że sympatyczna, bo będzie przyjazna dla każdego. Gra jest już od 6 lat, ale myślę, że młodszymi członkami rodziny można grać. Oczywiście do 106, więc jakby każdy tutaj może grać. No i cóż, rzucamy kostką, przemieszczamy się tutaj po planszy. Jeśli staniemy na polu, które jest oznaczone, musimy wykonać tutaj jakąś daną instrukcję. Na przykład jesteś świetnie spakowany na wyprawę, podpowiedz innym graczom, co warto zabrać na biwak w lesie. Wymień przynajmniej 3 przedmioty. Jeśli dobrze wykonasz zadanie, przechodzisz o 3 pola do przodu, czyli są premie, ale czasami trzeba zostać na tym miejscu, w którym się jest, czasami się trzeba cofnąć. No tutaj są różne rzeczy. Bardzo mi się podoba w tej grze, że idąc sobie po tej planszy, musimy dotrzeć do skarbu, ale żeby skarb zabrać, to każdy musi tutaj pomóc, cały klub tutaj się musi zebrać przy skarbie, żeby móc go zabrać, a wówczas wracamy z powrotem tutaj do tajnej bazy i ten, kto będzie pierwszy, ten wygrywa, ale ten, kto będzie drugi, ma drugie miejsce, a ten, kto będzie trzeci, ma trzecie miejsce, a ten, kto będzie czwarty, ma czwarte miejsce, no więc wszyscy wygrywają, a zabawy jest z tym bardzo, bardzo dużo. Świetny pomysł, więc i sporo czytania i dużo gry, a ja Was zachęcam do czytania i świetnej zabawy w imieniu Emi i Tajnego Klubu Superdziewczyn. Cześć!